Poranny gość Radia Zachód.
Janusz Życzkowski, dzień dobry. Zapraszam na poranną rozmowę w Polskim Radio Zachód. Naszym gościem jest pan poseł in spe dziesiątej kadencji Jerzy Materna, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzień dobry. I gratulacje, bo przecież zdobył pan mandat z trzeciego miejsca na liście Prawa i Sprawiedliwości po raz szósty.
Tak, po raz szósty. To jest
To taki poseł senior.
trochę niebywałe, ja się bardzo cieszę.
Poseł senior.
On nie chciał takie słowa senior, chociaż wiek jest jakiś tam, ale bardzo dziękuję.
Tak.
No, przede wszystkim zaufanie i to, że mogę jeszcze dalej fajnie robić dobre rzeczy. No, ja cały czas mówię, że jestem takim posłem regionalnym, że bardziej interesuje mnie sprawy naszego regionu i wyciąganie, jak to mówiąc, z centrali jak największych.
Dobrze, dobrze, ale pamiętamy czas, kiedy pełnił pan funkcję również sekretarza stanu w Ministerstwie, prawda, Żeglugi Śródlądowej, Gospodarki Morskiej Żeglugi Śródlądowej.
No właśnie. To mi dużo dało, właśnie tą możliwość dzisiaj i się cieszę, że dużo udało się na przykład dla województwa lubuskiego w tych ostatnich latach zrobić. Tak jak podsumował pan wojewoda, to jest około 4,5 miliarda złotych. To są naprawdę ogromne środki. Dlatego przede wszystkim wszystkim dziękuję, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość w całym naszym tutaj lubuskim. No jak też przy okazji dziękuję też i za to, że na mnie padł głos i jestem zobowiązany.
Ponad 140 tysięcy mieszkańców województwa lubuskiego zagłosowało na Prawo i Sprawiedliwość, 7,5 miliona w skali kraju.
No i za to bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, ale to jest jednak za mało. Okazuje się, znaczy wygraliśmy, ale to jest za mało, żeby spokojnie dalej kontynuować.
No, ten kontekst koalicyjny jest jasny, natomiast państwo nadal chcecie być tymi pierwszymi, którzy od prezydenta odbiorą funkcję i te rozmowy w jakiś sposób chyba są prowadzone.
No, chcemy przede wszystkim spokoju, dochowania tych wszystkich reguł, które dotychczas były, czyli przede wszystkim spokoju przez 30 dni, bo teraz wiadomo, Sejm ma dużo pracę i w czwartek będzie, można powiedzieć, odebrania zaświadczeń o wyborze z 10.
Mhm.
kadencji posłów i senatorów. To jest ważna rzecz. No i ruszyły procedury w Sejmie dotyczące po prostu powiadomienia posłów, czy tych, którzy mają objąć stanowisko posła. I każdy ma prawo.
No, w przypadku, kiedy prowadzą jakąś działalność, prawda, muszą uregulować te kwestie, tak jest.
Dokładnie, wszystko musimy uregulować. Mają na to 7 dni w sensie takim odpowiedzi, czy obejmą ten mandat, czy zrezygnują.
Mhm.
Potem dalej, jeżeli ktoś zrezygnuje, to szukają tego następnego w kolejce, który może objąć. No i to są pewne rzeczy, które trzeba. Przeszkolenie, zaświadczenia, to wszystko to trwa około miesiąca czasu. Wiadomo, że konstytucyjny termin o zwołaniu jest najpóźniej 14 listopada.
No i po święcie niepodległości zdaje się, że ma to odbyć się bez przeszkód.
Z tego co wiem, około 13. Dokładnie. No, tak powinno być. No i potem wiadomo, wybór pierwszego marszałka i
Dobrze. Panie pośle, ale tak, bo ja wrócę do tych spraw koalicyjnych, dlatego że w tej chwili pojawiają się takie informacje i wiem, że na przykład w kontekście Polskiego Stronnictwa Ludowego, które zaklina się oczywiście, że
mają 30, z tego co wiem, 27, 3, 30.
tak, że oni obiecywali w kampanii, że Stworzą tą trzecią drogę, a nie trzecią kadencję. Natomiast Polskie Stronnictwo Ludowe jest w tej chwili odpytywane w sprawie interesu polskiego rolnika. Dlaczego? Dlatego, że
To jest kluczowe.
jeśli popatrzymy na różnice programowe między ugrupowaniami w tej szerokiej koalicji, no blisko 12 ugrupowań, które tworzą czy stworzą rząd kierowany przez Donalda Tuska, no to tam podejście do rolnictwa no trochę się różni, bo inaczej patrzy na to Lewica, inaczej patrzy na to Koalicja Obywatelska, inaczej PSL.
Tak. Tak jak pan redaktor powiedział, to jest po prostu od lasa do sasa.
Więc...
PSL, i pamiętam jak stworzono tą dwunastkę rolniczą, uczestniczył pan Sawicki, którym ja na co dzień spotykałem się, byłem wiceprzewodniczący, on był przewodniczącym Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej w obecnej, byłej, znaczy obecnej jeszcze kadencji. Rozmawialiśmy. Zawsze naprawdę był konstruktywnym osobą, która mimo, że była w opozycji, starał się na tej komisji racjonalnie myśleć. Oczywiście wiemy od lat, że był ministrem rolnictwa i zna te potrzeby. Zresztą PSL zawsze był blisko i to jest ich jakby można matecznik, to jest wieś. I mam nadzieję, że dzisiaj wieś, dochody rolnictwa do budżetu to są przeogromne. To jest około 50 miliardów euro. Tyle dostarcza produkcja rolnicza. To jest potężna gałąź, gdzie my uważamy, że trzeba dalej rozwijać, że rolnictwo to jest nasza przyszłość, bo możemy eksportować i eksportujemy dzisiaj tą żywność w różnej postaci, też jabłka, owoce i w wszystkich postaciach.
Mhm. No dobrze, ale jak zachowa się Polskie Stronnictwo Ludowe?
No to zobaczymy, to jest też dla nich, bo na pewno są w tak zwanej grupie, można powiedzieć, trochę mniejszości do tej całości opozycji, która stanowi tam ponad 230 osób. Oni są tą grupą najbardziej bliską nam, można powiedzieć. Co prawda poszczególne osoby, które zasiadają w innych, tego byli kiedyś w przeszłości w Prawie i Sprawiedliwości, ale oni mam nadzieję, że będą bronić tego rolnictwa, tą przyszłości, niż tą eko przyszłość, jakim jest po prostu odejście od żywności zwierzęcej.
Mhm. Czyli państwo koncentrujecie się na temacie, na obszarze, który trzeba zaopiekować, który trzeba obronić.
To dokładnie rozwijać, przede wszystkim rozwijać, bo to jest dla nas, przecież my musimy mieć dochody, musimy racjonalnie myśleć o tym przyszłości, to jest przecież dochody przyszłości do budżetu państwa.
Dobrze. Dobrze, panie pośle, bo oczywiście, tak jak powiedziałem, państwo rozmawiacie, natomiast pan, bo poza anteną też rozmawialiśmy, pan mówił, jaką opozycją będzie Prawo i Sprawiedliwość, jeśli rzeczywiście stanie się tak, że opozycja stworzy ten rząd?
nie tak. Na pewno nie taką. Będziemy przede wszystkim patrzeć na oczy. Będziemy się przyglądać. Nie chcę...
Na oczy czy na ręce?
Na ręce, o przepraszam, no ręce jest takie.
Prosto w oczy i na ręce.
O, można to połączyć. Przede wszystkim będziemy konstruktywną. Nie będziemy robić wszystko w czambo i w ogóle. Jeżeli są rzeczy będą dobre, to jak najbardziej to na pewno wspierać. I tak robiliśmy kiedyś, w przeszłości. Od 2008 roku do 2015 roku byliśmy konstruktywną. Cały czas organizowaliśmy kongresy, przygotowywaliśmy się do tego wszystkiego, mówiliśmy to, co nam potrzeba i to chcemy kontynuować w różnych postaciach. Ja tu w regionie, jako to, który opiekuje się tymi inwestycjami różnymi, będę też rozmawiał, bo tak im pomagałem, jak byłem w rządzącej partii, a oni byli w opozycji i ważne rzeczy dla Lubuskiego, jak port lotniczy, czy inne inwestycje, jak chociażby szpital.
Mhm. Czy współpracował pan z zarządem województwa lubuskiego, z marszałkiem w tych zakresach?
Szpital, tak, dokładnie, szpital wojewódzki, który otrzymał 243 miliony złotych teraz na Centrum Onkologii.
Mhm.
Zawsze w wielu rzeczach współpracuję, bo uważam, że dla naszego regionu nie możemy się po prostu od tego uciec i chcę dalej kontynuować poprzez te możliwości, jakie mam, że jestem posłem, mam pewną wiedzę tutaj, jeśli chodzi o...
Pan poseł z otwartą ręką do zarządu województwa, tu marszałek województwa ostatnio na gali dla przedsiębiorców powiedział, że środki unijne nie były może jakoś szybko wydatkowane, dlatego że chciał poczekać, co się wydarzy po wyborach. Rozumie pan coś z tego?
No to nie, no zgadza się, taka polityka była, bo chodzi o taki ośrodek dla uzależnionych na Jeleni w Zielonej Górze, który wymaga remontu i byłem w tej sprawie i właśnie też takie coś usłyszałem na Komisji Zdrowia, że oni bardzo chętnie chcieliby, ale tych środków nie ma.
Mhm.
A tak pan redaktor mówi, no to oni trzymali to wszystko po to, żeby po prostu, no, jak przyjdzie ich władza. No dzisiaj może będą z tego mnie korzystali, ale uważam, że trzeba się dalej rozwijać. Trzeba korzystać z tych wszystkich środków, które są i stwarzają możliwość naprawdę i potrzebę.
Czy jak rozumiem, pan poseł, że tak powiem, w obliczu wyzwania, jak to się mówi teraz.
Tak, no w innej roli, ale uważam, że wszystko to, co służy nam tutaj, obywatelom lubuskim i daje możliwość rozwoju i potrzeby, chociażby tak mówię, tym ośrodku uzależnionych jest potrzeba ogromna i uważam, że trzeba zrobić wszystko, żeby ten ośrodek się rozwijał, służył społeczeństwu.
Mhm.
Widzimy dzisiaj, jakie mamy sytuacje, jeśli chodzi o te różne no, dolegliwości młodzieży, młodych, średnich.
No jest to wyzwanie bez wątpienia cywilizacyjne.
Dlatego trzeba to po prostu zrobić wszystko, żeby w godnych warunkach mogli kontynuować leczenie.
I żeby tego rodzaju tematy nie były przedmiotem jakichś politycznych targów, prawda?
Dokładnie.
Bo to jest chyba istotne.
No mam nadzieję, że nie będziemy się przetargać to, co komuś za co. To są od tego góra. My tu jesteśmy w regionie. Patrzymy realnie. Każda złotówka, która tutaj z zewnątrz przychodzi do naszego województwa, to się tylko trzeba cieszyć z tego, bo naprawdę jest, Lubuskie pięknieje, równomiernie się rozwija, a potrzebujemy jeszcze dużo środków. I na południu, zachodniej części naszego województwa, południe to mówimy o żagańskie, żarskie.
To brzmi co najmniej, panie pośle, jak expose, ale nie mamy tyle czasu w tej chwili.
Ja wiem, no bo czas goni, ale mówię, tym się zajmowałem i tym się chcę dalej zajmować.
Musimy kończyć. Dobrze.
Czuję się na tyle, mam wiedzę o tym województwie, pełniąc już przez 5 kadencji.
Poseł Jerzy Materna, Prawo i Sprawiedliwość.
Jestem dojrzały, bo 18 lat spędziłem w parlamencie, więc pełnoletni.
Szanowni Państwo, możemy spać spokojnie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dokładnie.
Kłaniam się i pozdrawiam.
Dziękuję, miłego dnia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.